Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór. Skoro dobranocka, to raczej dobry wieczór, ale słońce mi w oczy świeci, więc nie wiem, kiedy też wy będziecie oglądać, czy na dobry sen, czy na dobry dzień, to dobranockę. Najważniejsze, żeby mieć dobre myśli. I o te dobre myśli w tej dobranocce też prośmy. Pewien stary pustelnik Sebastian zwykł modlić się w maleńkim sanktuarium ukrytym w cieniu doliny. Czczono tam krucyfiks, który nosił nazwę Chrystus Miłosierny. Przybywała tam ludność z całej okolicy, by wypraszać przez niego miłosierdzie i pomoc. Pewnego dnia również stary Sebastian postanowił zwrócić się o pewną łaskę i uklęknąwszy, modlił się. Panie, pragnę cierpieć razem z Tobą, pozwól mi zająć Twoje miejsce. Pragnę zawisnąć na krzyżu. Trwał tak w ciszy, wpatrzony w krzyż, oczekując Jezusowej odpowiedzi. Aż nagle Chrystus poruszył ustami i powiedział: Przyjacielu, zgadzam się na Twoją prośbę, ale pod jednym warunkiem. Cokolwiek by się zdarzyło, cokolwiek byś zobaczył, musisz zachować ciszę. Obiecuję Ci, Panie. Nastąpiła zamiana. Nikt nie poznał, że od tej chwili Sebastian był przytwierdzony do krzyża, podczas gdy Chrystus zajął jego miejsce. Wierni, jak zwykle, zanosili sobie błagania, wyrażali dziękczynienia, a on, dotrzymując swojej obietnicy, milczał, aż pewnego dnia. Przybył bogacz, modlił się długo, a zakończywszy modlitwę, gdy odchodził, zapomniał zabrać z klęcznika worek pełen złotych monet. Sebastian spostrzegł to, lecz zachował milczenie. Nie odezwał się nawet w godzinę potem, kiedy przybył pewien biedak, zabrał ze sobą worek i wyszedł, nie dowierzając swemu wielkiemu szczęściu. Nie otworzył też ust, kiedy uklęknął przed nim pewien młody człowiek, prosząc o opiekę podczas długiej podróży przez morze. Nie wytrzymał jednak, kiedy ujrzał wbiegającego bogacza, który myśląc, że młodzieniec ukradł jego worek ze złotymi monetami, wrzeszczał na całe gardło, by zawezwano strażę. Wtedy Sebastian nie wytrzymał i wydał z siebie straszny krzyk. Stójcie! Wszyscy z lękiem spojrzeli w górę i zobaczyli, że przemawia do nich krucyfiks. Sebastian opowiedział im całe zdarzenie. Bogacz ruszył, co sił w nogach, aby szukać biedaka. Młodzieniec oddalił się w pośpiechu, by nie spóźnić się na statek, ale kiedy w sanktuarium nie było już nikogo, Chrystus wrócił do Sebastiana z reprymendą. Zejdź z krzyża. Nie jesteś godzien zajmować mojego miejsca. Nie umiesz milczeć. Ależ panie, protestował zawstydzony Sebastian, czy mógłbym zgodzić się na taką niesprawiedliwość? Nie wiedziałeś o tym, odpowiedział Chrystus, że bogacz miał zgubić swój worek, bowiem pragnął użyć pieniędzy w złym celu. Biedny natomiast bardzo ich potrzebował. Gdyby młodzieniec został zatrzymany przez strażę, nie zdążyłby na statek i ocaliłby swoje życie, bowiem w tym momencie jego statek odsuwa się na dno głębokiego morza. Zaufajmy Bożemu miłosierdziu. On widzi więcej, widzi głębiej, widzi bardziej niż my. Zaufajmy Jezusowemu miłosierdziu.